Mam nadzieję, że wysłuchałeś podstawowych wiadomości dotyczących podręcznika Krucjaty Wyzwolenia Człowieka i być może w Twoim sercu pojawiło się takie pragnienie. Może warto spróbować w ten sposób pomagać innym i chcesz włączyć się do Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Oczywiście z serca zapraszam. Sama jestem w tym dziele już bardzo wiele lat. Daje mi to pełną radość, taką wolność, otwartość na innych. Dzięki temu naprawdę doświadczyłam ogromnej miłości Bożej i ogromnego takiego wsparcia ze strony Pana Jezusa, kiedy wychodziłam do, do najbardziej potrzebujących. Więc jeśli chcesz i masz w sobie taką gotowość, to tak jak wcześniej mówiłam już, pokazując taktykę Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, że włączenie się dzieje się przez podpisanie deklaracji Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Zaznacza się w niej, czy chcesz być członkiem Krucjaty, czy chcesz być kandydatem. Podajesz oczywiście swoje dane, żebyśmy mogli jako wspólnota Krucjaty zapraszać Cię na różne spotkania, na pielgrzymki, na spotkania formacyjne i wysyłasz tą deklarację do swojej lokalnej stanicy w diecezji. I właściwie to wszystko. Oczywiście całe dzieło krucjaty, które przyjąłeś i które, które chcesz realizować, dzieje się też y, przez Twoje konkretne czyny, czyli przez to, że stajesz się abstynentem, y, nie pijesz alkoholu, nie kupujesz, nie częstujesz, przychodzisz w miarę możliwości oczywiście na spotkania, bo to też jest ważne, żeby budować y, jedność i rozwijać się. I w swoim życiu podejmujesz modlitwę, post, jałmużnę. Modlitwę za tych, którzy potrzebują, którzy są uzależnieni, którzy o własnych siłach powstać już nie mogą. Post, no właśnie, rezygnacja z alkoholu i jałmużnę. Tutaj święty Augustyn kiedyś napisał, że największą jałmużną, jaką możesz dać drugiemu człowiekowi, to przebaczenie. I myślę, że w krucjacie wyzwolenia człowieka to bardzo ważny czyn, który też możesz podjąć. Zapraszam Cię do tego programu działania, jakim jest Krucjata Wyzwolenia Człowieka. Zachęcam Cię do tego z całego serca i mam nadzieję kiedyś do zobaczenia na pielgrzymce Krucjaty Wyzwolenia Człowieka.